Nieskończony boski majestat ukryty w sercu Jezusa. Pójście za Chrystusem jest poszukiwaniem Bożego oblicza. Naśladowanie Jezusa to wejście w Jego pasję. To zobaczenie w Jezusie Boga, w Synu Ojca. Bóg Biblii, Bóg judeo-chrześcijaństwa ma twarz i imię, ma serce, jest osobą. Dlatego zbawienie nie polega na bezimienności, rozpłynięciu się w nirwanie, pustce, wolności od bólu. Zbawienie to przylgnięcie do Bożego serca, nasycenie się Jego obliczem.
Podczas konsultacji lubię powtarzać, że nasza wyobraźnia to zdradliwy przyjaciel. Przez te same wrota wchodzą bowiem zarówno choroba, jak i zdrowie. Ale zignorowany gość szybko sobie odchodzi. Nasza wyobraźnia często nas zwodzi, szczególnie w kulturze obrazu jesteśmy karmieni iluzją, nawet w kwestiach zdrowej diety. Nic bowiem tak szybko nie prowadzi do choroby, jak przesadne myślenie o zdrowiu. Jezus na górze Tabor przemawia do uczniów mocnym obrazem, majestatem swojego boskiego serca. Nasz Pan lubi przychodzić niespodziewanie. Czy trwasz z ufnością takiego spotkania?
Jezus przemówił do mnie pewnego dnia. Wybrałem Twoją duszę, aby była dla mnie niejako niebem, tu na ziemi dla odpoczynku, a Twoje serce miejscem rozkoszy dla mojej miłości.
Jezu, boski więźniu miłości, kiedy rozważam Twą miłość i wyniszczenie się dla mnie, to zmysły mi ustają. Kryjesz swój majestat niepojęty i zniżasz się do mnie nędznej.